Nie bądź osobą, która cały czas mówi jutro, jutro, ponieważ ludzie przestaną ci ufać, sam sobie przestaniesz ufać i po prostu będziesz taką osobą, którą można lekceważyć, no bo i tak nic nie zrobisz, no bo i powiesz jutro. Ktoś na przykład coś ci będzie robił, powiesz jutro, no i jutro się obronisz, no to jest bez sensu, dlatego po prostu musisz zbudować taką dyscyplinę i po prostu robić rzeczy bez żadnych takich wymówek. Wstajesz, robisz, idziesz spać. W bardzo dużym skrócie, więc po prostu najpierw zacznij od takiego levelu pierwszego, czyli po prostu spróbuj budować dyscyplinę, czyli na przykład wstajesz jak najwcześniej rano, mam na myśli po jakichś siedmiu godzinach, osiem, żeby twój organizm, wiadomo, wypoczywał, tylko nie śpi po jedenaście godzin, nie śpi do dwunastej, nie śpi do piętnastej, ponieważ po prostu rozwalasz sobie zegar biologiczny i zamiast tego po prostu wstawaj jak najwcześniej rano i po prostu zbuduj taki, taki mindset, że czas jest bardzo cenny, bo oczywiście, że jest i że im wcześniej wstajesz, tym więcej możesz zrobić. I oczywiście teraz tym bardziej jak jest lato, to jeszcze więcej możesz robić, jeszcze masz większe możliwości, bo wiadomo, jakiś spacer rano, czy nawet właśnie poranny bieg o wiele są lepsze, ponieważ w zimie to wiadomo jak to bywa, bardzo często jest po prostu niekomfortowo i zimno. Jednakże oczywiście w zimie, zima ma też swój klimat, ale no, wracając, buduj dyscyplinę również na przykład po tym spacerze albo po biegu, na przykład zimny prysznic. Najpierw zaczynaj tak jakby od chłodnego prysznica i potem coraz zimniej, coraz zimniej i tak właśnie będziesz budował dyscyplinę. Również po prostu stawaj się samodzielny i po prostu wykonuj jakieś rzeczy, czy to nauka, czy to na przykład zrobienie sobie obiadu, zawsze po prostu rób to. Ponieważ jeśli na przykład będziesz zależny od innych osób, że gdyby nie te osoby, to na przykład nie będziesz miał jedzenia, gdyby nie te osoby, to na przykład nie będziesz miał gdzie mieszkać, no to niestety skończy się na tym, że jak tych osób nie będzie, to ty nie będziesz wiedział dalej, co robić. I wiadomo, to jest tylko taka wymówka w twojej głowie, że ty sobie poradzisz. Jeśli tego po prostu nie robisz, to sobie nie poradzisz. Tak jest ze wszystkim, wiadomo. Na przykład jeśli nie uczysz się francuskiego, no to nie będziesz umiał mówić płynnie po francusku. Nawet jeśli każdego dnia będziesz wierzył, że umiesz mówić po francusku, no to nie powiesz nic. I tak samo jest ze wszystkim, no. Myślisz na przykład, że umiesz sobie zrobić obiad, ale na przykład gdy zaczynasz robić obiad, to już nagle się okazuje, że nie wiesz, no bo skąd masz wiedzieć, jak tego nigdy nie robiłeś. I zamiast myśleć o stawaniu się pewnym siebie, zdyscyplinowanym, po prostu musisz zacząć być taki. I wiadomo, zaczniesz dziś, już po kilku dniach będą pierwsze efekty, po kilku dniach będą pierwsze załamania, ale ty się nie poddawaj i po prostu buduj z każdym dniem dyscyplinę i serio, wszystko będzie dobrze. I bądź osobą, która mówi dzisiaj, dzisiaj wszystko robimy, nie jutro. Dziękuję za wysłuchanie, cześć.